O tym odcinek, jak narcyzm właśnie jest nam dawany i ile fałszu jest, ile fałszu jest na YouTubie i na innych tego typu social mediach. Ja polecam tę książkę Malignant Self-Love. Siema. Malignant Self-Love. Polecam tą bardzo książkę, dużo, dużo wyjaśnia i nie ma tam nieszablonowej wiedzy, sama waknina, jaką na YouTubie YouTube nam serwuje. Także zaczynamy dzisiejszy odcinek. U mnie jest 6:50 rano. Zaczynamy dzisiejszy odcinek i no właśnie, obejrzałem film, co prawda stary film z Robin Williamsem, jak i Buntownik z wyboru. I tam jest bardzo z końca lat 90., zresztą niesamowity film i tam jeszcze na takich starych zasadach jest ten film robiony, bo tam jak na przykład są monologi, czy jak na przykład kamera wjeżdża na głównego bohatera albo na Robiego Williamsa, to potrafi dialog na przykład całe 2 minuty mówić bez żadnego cięcia, a dzisiaj są tylko cięcia, paf, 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 bo ludzie są przyzwyczajeni po prostu do scrollowania i takie kino nie miałoby racji bytu w dzisiejszych czasach. Dlaczego ten film jest mocny? No bo w pewnym momencie na końcu jest takie coś, że Robbie Williams mówi do tego głównego bohatera, że to nie twoja wina, że to nie twoja wina, że wszystkich odrzucasz wokoło, że to nie twoja wina, że ktoś cię kocha, a on mówi, że dobra, nara, idę, nie? To nie twoja wina, że nie masz przyjaciół. No bo tak naprawdę to nie jest twoja wina. I właśnie o tym chciałem w dzisiejszym odcinku porozmawiać, jak nam jest dawany narcyzm. Bo się mówi, że ktoś jest narcystyczny, ale to tak naprawdę nie jest jego wina, bo narcyzm nas jest budowany. No właśnie powiedzielibyście, jak ten narcyzm jest w nas budowany. No właśnie, narcyzm tak naprawdę nie może kochać siebie, bo narcyzm nie ma swojego ego, nie ma siebie. Dlaczego polega na rzeczach z zewnątrz, na ktoś innym, który na przykład mu mówi, jaki jest zajebisty, nie? I to, że narcyz kocha siebie, to jest błędne, bo narcyz nie ma tak naprawdę siebie. Dlatego polega na wyimaginowanych na rzeczach, jakby musi mieć rzeczy, jakby ludzi wokół siebie, żeby powiedzieć, że on jest fajny. No i właśnie, i do tego właśnie zmierzam, jak ten narcyzm jest stworzony. Narcyzm to nic innego, jak za czasów dzieciństwa, kiedy nie możemy stworzyć siebie. Co to znaczy? Że dziecko na przykład, narcyzm jest w nas dawany gdzieś mniej więcej od drugiego roku życia, od drugiego do czwartego bodajże są pierwsze objawy tego, zalążki, kiedy nie może dziecko, kiedy dziecko w pewnym momencie jest tak jak w kreskówkach, że na przykład jest gniazdo i jest wypychane to dziecko z tego gniazda, nie?
I dziecko też ma tak być wypchane, tylko potocznie mówiąc, jak ma 2 lata, to jest za małe, ale to jest wtedy, to jest właśnie czas wtedy, kiedy dziecko zaczyna tworzyć siebie. Co to znaczy tworzyć siebie? Tak jak ma 2 lata już. Na przykład, cześć Kazik, na przykład ogląda bajki, bajki, które lubi ogląda, robi odpowiednie zabawki dla niego. Ale nagle jest mu wmawiane od samej młodości, że nie, że masz oglądać te bajki. Nie, to jest złe dla ciebie bajka, ty masz oglądać tą bajkę. Później na przykład w przedszkolu czy w szkole, jak ma dziecko jakieś zainteresowania, czy tam jakimiś Gwiezdnymi Wojnami, czy czymś tam, nie? Mówi się, nie masz oglądać Gwiezdnych Wojen, masz oglądać Pokemony. I to właśnie powoduje to, że dziecko nie potrafi wytworzyć po prostu siebie, swojej własnej postaci. I to jest mega istotne i tego się właśnie nie mówi w social mediach, że takie jest nas dawane. I właśnie to, że później taka osoba jakby narcystyczna, klinicznie narcystyczna, odrzuca innych wokoło, to jest nic innego jak próba odseparowania się od matki od tego, co nie zrobił w dzieciństwie. To jest ciekawe, bo on próbuje właśnie, odrzuca na pewnym etapie różne osoby wokoło właśnie dlatego, że on nie był odseparowany i nie wytworzył siebie, nie? I odseparowując się na przykład, mając tam dziewczynę i odseparowując się w pewnym momencie, to jest tak, jakby on odrzucał swoją matkę, ten narcystyczny ten odrzucał swoją matkę i jakby tworzy siebie, czyli on <clears throat> tak naprawdę, narcyzm jest takim wiecznym dzieckiem. Co ciekawe, narcyzm nie jest wyleczalny, nie jest wyleczalny klinicznie, nie jest wyleczalny, nie da się go wyleczyć całkowicie. <clears throat> Jest też borderline, ale też jest w ogóle inna dyskusja. Borderline to jest na przykład można mieć wyimaginowanych przyjaciół i tak się robi właśnie stabilność swoją emocjonalną. A narcyzm jest jeszcze jakby etapem później. Kolejnym etapem jest jakby psychopatia, nie? I narcyzm tak naprawdę, bo nie ma siebie, musi polegać na osobach wokoło, to wszyscy wiedzą. Ale nie ma siebie, nie może kochać siebie. Dlatego jest malignant self-love. Bo no, jak nie masz siebie, to nie możesz tego, musisz polegać na osobach z zewnątrz. Jak te osoby, jak przeczytacie tą książkę i dokładnie ją zrozumiecie, to później możecie na przykład o cechach narcystycznych osoby znaleźć na przykład w waszym kroku. Takim charakterystycznym na przykład jest rage, czyli nieopanowanie własnych emocji, czyli nagle jest fajnie, a później nagle jakiś wybuch totalny, w ogóle nie do opanowania.
Takich ciekawostek to sam Vaknin w ogóle, sam Vaknin jest prekursorem, notabene sam został zbadany jako postać narcystyczna, dlatego jeszcze i sam właśnie stworzył różne, różne frazy, które dzisiaj się podaje i to jest taka główna Biblia właśnie narcyzmu. Raczej nie została wydana ta w języku polskim. Znowu też ciekawe jest, jak się tworzy psychopatia, czyli a, jeszcze jedno, czy takie właśnie disordery jak borderline i czy narcyzm w dzisiejszych czasach jest nam potrzebny? Oczywiście, że jest. Jakby nie było narcystycznych osób, jakby nie było osób z borderline, które mają wyimaginowany strasznie świat, a to by nie było sztuki. Nie byłoby w ogóle sztuki, bo nie byłoby w ogóle sztuki, bo takie osoby mają niesamowitą, niesamowitą wyobraźnię i coś tworząc dookoła, można powiedzieć, że to jest coś, skąd taka osoba na to wpadła. Bym za daleko poszedł, jeżeli bym powiedział Steve Jobs, ale jeżeli możecie zobaczyć, Steve Jobs też nie miał wokół siebie ludzi. W ogóle nie miał ludzi. Był samotnikiem, odludnikiem i właśnie to jest taka ala cecha narcystyczna. Narcyzm też się dzieli na różne kategorii, na jawny, niejawny, ukryty i tak dalej, więc to już nie moja brocha, żeby to dopasowywać. I teraz tak, ciekawostką jest to, że narcyzm jest jedną, a drugim jest tak zwany self-love, czyli miłość do siebie. Często mylone ze sobą, a self-love to jest coś ala narcyzm, ale bez tego całego disorderu, jakby w sensie możemy kochać siebie, czyli na przykład, że ja powiem, że jestem fajny i że sam siebie podobam, to jest bardziej self-love, nie? To jest taki styl narcystyczny, ale to nie ma w mózgu tych całych <laughs> jakby zaburzeń, które powodują, że na przykład jestem narcystyczny. I właśnie w tej książce jest napisane to, że narcystyczny styl jest zdrowy. No właśnie, bo czemu mamy za siebie karać za to, jak wyglądamy, nie? Dlaczego mam siebie karać za to, że jestem łysy, nie? Dlaczego? No fajnie, jestem łysy, mam brodę i przez to jestem przystojny i właśnie na tym polega self-love. Czemu mam myśleć o sobie negatywnie? Oczywiście tam kilka kilogramów teraz by się przydałoby zgubić, ale to akurat nie jest problem. I na przykład myśleć o tym, że się jest fajnym i dużo też jakby w sensie też można usłyszeć na różnych podcastach, na różnych ciekawych, zamkniętych grupach, że narcyzm i megalomania są dobre. No bo są dobre, bo wtedy bardziej patrzymy na siebie, szczególnie w dzisiejszym świecie. Moim zdaniem jest to ważne, patrzenie na siebie.
Bo patrząc na to, ile jest internetów, jak łatwo komuś, że tak powiem, zepsuć opinię złymi komentarzami w internecie, czy stalkowanie jest też prostsze niż było kiedyś, to tak naprawdę wiedząc to, że ja jestem fajny, tak naprawdę negatywne komentarze powoduje to, że to mnie po prostu nie ruszają, nie? Jestem totalnie odporny na jakąś krytykę z boku, bo wiem, że po prostu jestem fajny. To jest też bardzo ważne. Książka bardzo, bardzo obszerna, zresztą sam Vaknin ma też chyba dwa kanały i codziennie tam nadaje materiały przez tam 10 czy 15 lat. I też jego seminaria bodajże w Europie są darmowe. Darmowe są, to też jest ciekawe, tylko jeżeli chcecie zorganizować, tam chyba sali wymaga i tak dalej, ale ta książka właśnie pokazuje to, czym tak naprawdę, że narcyz tak naprawdę jest nadawany. Czyli powiedzenie, że ktoś, że on jest narcyzem, to jest jak powiedzenie na przykład, że masz raka, nie? Nikt tak nie mówi, a ty masz raka, twoja wina, nie? A nikt tak nie mówi, a w narcyzmie jakoś się przyjęło to, że się mówi, że ty jesteś narcystyczny, spadaj albo coś. W ogóle jakaś taka wymówka jest w dzisiejszym świecie dziwna, że on jest narcystyczny. Nie można stwierdzić, że jeżeli ktoś jest narcystyczny, jeżeli się nie podda badaniom. Badania też są ciężkie, żeby stwierdzić, że ktoś jest narcystyczny, bo badania polegają na własnym raporcie, na tym, co się mówi, na tym, co się mówi i tak dalej, i tak dalej. Problem jest z tym, że też mamy różne jakby etapy, czyli na przykład jak mieliśmy związek z borderline, która macha naszymi emocjami góra, dół, góra, dół i później wychodząc z takiej relacji nie wiemy, jak się nazywamy, też możemy, jeżeli nas się zbada, właśnie też możemy różne dziwne narcystyczne, o, jak to się mówi, różne dziwne narcystyczne objawiać, no, różne objawy mieć po prostu narcystyczne w kliniczny z tego sposób. Więc to też się jakby, jak to się mówi, to też się jakby jest po prostu płynne. Tak samo zobaczcie na wojnę, jak ktoś trafia na wojnę, jeżeli oglądacie filmy z drugiej wojny światowej na przykład, to w pewnym momencie ludzi już to nie obchodzi, czy kogoś zabiją, czy sami zginą. No właśnie, dlaczego tak nie? Bo mechanizm obronny organizmu jest tak, że on wpada w psychopatię. Jak wpadając w psychopatię, wtedy nam na przykład to jest mechanizm obronny organizmu i wtedy na przykład nie mamy z tym problemów, żeby komuś zrobić krzywdę, czy na przykład poświęcić swoje własne życie, nie? Więc to też jest mega, mega, mega ciekawy i obszerny temat. Przygotuję się do niego lepiej niż do dzisiejszego live'u, bo to mnie mega interesuje, jak są właśnie różne disordery się tworzą. Przygotuję się do tego lepiej i nagram do tego pełny materiał, bo jest mi tak trudno tłumaczyć po prostu w głowie, bo książka jest po angielsku, a ja mówię do was po polsku, a z tym mam jeszcze problem. Czy narcyzm jest zazdrosny? Właśnie, to jest też pytanie. Nie, nigdy nie jest zazdrosny. Wbrew pozorom do tego, co wam się mówi we wszystkich. No, tak. <laughs> Czy wam się wszystkich, to, co wam się wszystkich mówi na tych popularnych kanałach, szczególnie robione przez pań? Nie, narcyzm nie jest zazdrosny. Nigdy narcyzm nie jest zazdrosny. Narcyzm się boi, żeby swoje po prostu źródełko, z którego czerpie energię, utracić, ale to nie jest zazdrość, to nie jest taka czysta zazdrość, jaką możemy sobie po prostu wyobrazić, nie? To jest też mega ciekawe, bo się dużo właśnie słyszy, że narcyzm jest zazdrosny. Nie, nie jest zazdrosny. Boi się tak, boi się tego, żeby sobie stracić tak zwane przez Sama Vaknina nazywane 4S, nie? Tylko że tam to byście musieli na przykład Sama Vaknina sobie trochę posłuchać, żeby to zrozumieć. Temat mega, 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 mega iście obszerny. Dzisiaj zauważyłem, że jest właśnie popularne mówienie, że się mówi, że tak jest narcyzm, że on był narcyzem i tak dalej, bo to jest po prostu łatwa wymówka, która po prostu się jakoś w dzisiejszym świecie ustanowiła, bo sobie na przykład ktoś robi zdjęcia, nie? Ktoś sobie na przykład zrobi często zdjęcia i się mówi, że on jest narcyzem. Nie, tak nie jest. I tak właśnie jest w tym samym filmie, w Buntownik z wyboru, że na końcu ten główny bohater naciskany przez ojca, że masz iść na te studia, masz się tego uczyć, masz być po mnie matematykiem, nagle robi tak, że nie ma na przykład zaufania do świata i nie umie zaufać innym ludziom, nie umie zaufać innym ludziom, nie ma relacji z innymi. Właśnie dlatego, bo był naciskany. Właśnie dlatego, że nie mógł pokazać swojej postaci. Nie mógł pokazać, kim naprawdę jest, nie mógł siebie rozwinąć, siebie, co go interesuje, tylko przez całe życie, przez całe 20 lat, dopóki nie trafił na studia, był naciskany. I ty masz robić to, ty masz robić tamto, tak jak my ci mówimy, i przez to w pewnym momencie człowiek wybucha, nie? I tak samo wybuchł, pobił policjanta i trafił właśnie na terapię do Robbiego Williamsa. Mega, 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 mega ciekawy temat. Muszę jeszcze go dokładnie zgłębić, ten film, jeszcze raz sobie go po prostu obejrzeć, ale to jest ciekawa, ciekawa moim zdaniem obowiązek, jeżeli się interesujecie takimi rzeczami, to jest obowiązek na długie godziny czytania i nie ma audiobooka, nie znalazłem audiobooka, ale to jest Bez lania wody każda linijka jest tutaj warta w tej książce zauważenia. I teraz zauważyłem na przykład, że pod koniec lat 90. wychodziły całkiem ciekawe filmy, bo na przykład wyszedł Fight Club, wyszedł Buntownik z wyboru. Filmy, które dopiero zaczynam teraz rozumieć, mając tam 30 parę lat, nie? I to jest też ciekawe, bo jakoś wtedy, oglądając to kino, nie potrafiłem to zrozumieć, a mogę powiedzieć, że te niektóre filmy właśnie jak Fight Club czy Buntownik z wyboru, można powiedzieć, że są po prostu ponadczasowe, bo zaczynam je rozumieć dopiero teraz, nie? Dopiero teraz zaczyna do mnie docierać, o co tak naprawdę chodziło w Fight Clubie i tam też chodziło właśnie o to, żeby robić to, co się lubi. Jeżeli lubisz robić, kurde, być weterynarzem, to rób to, żeby być weterynarzem, bo nagle się okazuje w pewnym momencie, moim zdaniem tak gdzieś przed 40 rokiem życia, że <laughs> nagle się okazuje, że nic takiego nie zrobiliśmy, nie? Jakby w sensie, że chcielibyśmy być właśnie cokolwiek, czymkolwiek innym, bo nie wytworzyliśmy tak naprawdę siebie, tylko to, co nam było po prostu wpajane, a nie to, czego myśmy chcieli. Także jaka jest lekcja z dzisiejszego live'a, to żeby nie hamować, jeżeli macie dzieciaki albo i nie, żeby ich nie hamować. Jeżeli czymś się interesują, to cisnąć ich, żeby się tym interesowali bardziej, bo widzę, że w polskich domach jest tak, może też zagranicznych, że tak, że nie, masz tak robić, tak ma być i koniec, nie? To jest też właśnie hamowanie takiego rozwoju dzieci, bym powiedział, że oni muszą po prostu siebie, dzieci muszą po prostu siebie wytworzyć, nie? Czy jak na przykład interesuje się Gwiezdnymi Wojnami, czy innymi Pokemonami, to niech się interesuje tymi Gwiezdnymi Wojnami i tymi Pokemonami. I dążmy do tego, żeby się zainteresował jeszcze bardziej, żeby się bardziej właśnie zagłębiło w temat, a nie, nie, tu masz świnkę Pepe i spadaj, nie? Więc to też jest moim zdaniem mega, mega, mega istotne i mega ważne. Dobra, kurde, trochę bardziej, następnym razem się bardziej przygotowuję do tego live'a. Na tego live'a. O, też jest ciekawe właśnie, dlaczego sam Wachnin też ma bardzo dobry odcinek o tym, dlaczego mądre rzeczy mają tak mało wyświetleń na YouTubie. I tam jest bardzo mądra rzecz, ponieważ ludzie nie chcą widzieć prawdy, wolą oglądać łatwe rzeczy, takie jak Netflix, takie jak biegające kotki skaczące i tak dalej. Takie właśnie ciężkie tematy, jak 1000-stronicowa Biblia o narcyzmie, powoduje to, że mało osób tak naprawdę ją weźmie w rękę i przeczyta, żeby coś się dowiedzieć. I właśnie to są takie niszowe rzeczy, które ja uwielbiam, ale które niestety nie dają wyświetleń, a nie po wyświetlenia tu jestem, tylko żeby dla nas rozmawiać. Czyli tak, narcyzm, podsumowując dzisiejszy odcinek. Narcyzm jest nam dawany. Jest nam dawany tego, więc jeżeli ktoś jest narcystyczny, to po prostu nie wincie go, że nie jest narcystyczny. I tu jest wszystko w książce tej opisane, jak sobie radzić, kiedy ma tak zwanego rage'a, czyli furię, wpada w furię i tak dalej, i tak dalej, bo tego niestety się nie da zatrzymać. Jeżeli macie takiego znajomego wokoło was, który wpada w furię i nie da się nawet go uspokoić, i to znaczy, że to jest coś z nim nie tak, bo zdrowa osoba, jeżeli nawet się zdenerwuje, to jest całkowicie inaczej. To jest całkowicie inaczej, wpada w tą furię, inny styl, inny typ to jest po prostu furii, nie? Mega, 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 mega ciekawa, mega, mega ciekawa książka. No, ja myślę, że temat, myślę po prostu, że temat wyczerpany. Ciekawostką jest to, że narcyzmu nie da się wyleczyć. Można go jakiś tam zniwelować, jego skutki, ale narcyzmu klinicznego nie da się wyliczyć. Bardzo dużą ciekawostką jest to, że to się mówi, że narcyzmem jest facet, a tak naprawdę badania dzisiejsze pokazują, że to jest 50 na 50. 50% kobiet, 50% mężczyzn ma narcystyczne zaburzenia. I też badanie nie jest takie proste, bo ono dość długi czas trwa po prostu, żeby stwierdzić, czy ktoś ma faktycznie ten narcyzm, czy nie. Czyli podsumowując, mówienie ktoś, że ktoś jest narcystyczny, jeżeli ta osoba nie została zbadana klinicznie, to po prostu mówienie jej, jakby miała raka. <laughs> No nie ma nic innego, nie ma różnicy. A no, kolejną ciekawostką jest borderline, psychopatia już mniej, ale borderline też jest kolejną ciekawostką, czyli tak zwany, jakbym to powiedział, piękniejszy umysł, nie? Czyli ta osoba na przykład, nie wiem, czy za dziecka mieliście, nie wiem, czy za dziecka mieliście takich tego, który miała na przykład wyimaginowanych, jakaś osoba wyimaginowanych przyjaciół, nie? Na przykład na podwórku, bo pamiętam taką osobę i ona mówiła na przykład w ogóle do jakiegoś wyimaginowanego kogoś, chodź na przykład, nie? <laughs> Chodź ten. I właśnie jak dziecko się rozwija, to są różne etapy. Właśnie pierw jest borderline, czyli dziecko nie potrafi stworzyć siebie, to wytwarza, potrzebuje inne postacie, które pomogą mu regulować emocje. Może to być kot, może to być maskotka. Właśnie takie osoby nigdy nie są same. Przychodzą ze związku do związków, nie mogą, nie umieją czas spędzić, bo potrzebują inną osobę, żeby regulować jej emocje. Znowu kolejny etap właśnie, jeżeli dziecko nie wytwarza siebie, jeżeli to nie zadziała, borderline nie zadziała, czyli tak zwane pogranicze, to jest później właśnie stworzony narcyzm, że ta osoba już potrzebuje do życia innych rzeczy, które mówią im, jacy oni są fajni, ale to nie jest to, że siebie kochają, bo narcyz nie ma siebie po prostu, nie ma ego, nie ma siebie. I to jest też ciekawe. Czy narcyzm jest potrzebny? Oczywiście, że jest potrzebny. To są wbrew pozorom bardzo szarmanckie osoby. Potrafią budować teamy. Narcyzm nie jest tak, jak się mówi, że jest antysocjalny. Narcyzm wbrew inaczej, to są bardzo socjalni ludzie, którzy potrzebują ludzi wokół siebie. To nie jest tak, że się mówi, że nie potrzebują ludzi. Właśnie mega potrzebują ludzi wokół siebie i wiedzą, jak zagadywać, wiedzą, jak co robić to, wiedzą, jak tam ludzi gromadzić wokoło. Więc jeżeli chodzi o na przykład budowanie teamów w pracy, to jest bardzo dobra pozycja dla narcyza, bo bardzo dobrze potrafi zbudować wokół siebie grupkę fanów. Czasami mogą to być na przykład negatywne emocje, czasami bardziej niż pozytywne, ale żeby po prostu jakieś były, bo trzeba pamiętać, że narcyzm lubi być też nienawidzony, więc <laughs> to jest mega, mega obszerny temat. Sam Wachnim ma po prostu dziesiątki miliony godzin o narcyzmie i moim zdaniem jak zaczniecie go słuchać, jeżeli na angielski was jest na tyle dobry, żeby go słuchać, to w pewnym momencie dojdziecie do fajnych wniosków, nie? Taka jest po prostu moja teoria. Dobra, 27 minut. Dzięki za dzisiejszego live'a. I co? No i widzimy się jutro. Standardowo widzimy się codziennie, codziennie nadajemy live'a, codziennie nadajemy live'a na bardzo fajne tematy. Także dzięki za obejrzenie i na razie. Do następnego.